Długo zastanawiałem się, czy nakręcić ten odcinek, ale cmentarze zawsze w pewien sposób mnie fascynowały. Jest to miejsce, gdzie możemy cofnąć się w czasie, ale też poznać przeróżne kultury. I gdzie indziej poznamy te kultury, jak nie właśnie na amerykańskim cmentarzu. I tu właśnie jesteśmy w Cross Village. Ja wiem, że ci, którzy regularnie oglądają ten kanał, wiedzą, gdzie jestem, czyli w Michigan. Ale jeżeli ktoś wszedł właśnie dlatego, że również interesuje się cmentarzami, to jesteśmy właśnie na cmentarzu w Cross Village. Niewielka miejscowość, cmentarz, niektóre groby sięgające dziewiętnastego wieku, wiele polskich nazwisk, wielu weteranów, wiele nazwisk z całego świata i to będę chciał dzisiaj pokazać po prostu jako coś ciekawego. Coś, co na pierwszy rzut oka widzimy na amerykańskim cmentarzu, to jest skromność pomników. Bardzo mi się to podoba. U nas w Polsce często budujemy ogromne groby, żeby w jakiś sposób wyróżnić się na tle innych grobów. Tysiące złotych wydajemy na poszczególne płyty. Tutaj jedna mała płyta, imię i nazwisko, wspomnienie często, kim ta osoba była i nic więcej. Z drugiej strony widzimy troszeczkę, można powiedzieć, kiczu. Pokazywałem wam taki wiatraczek w kształcie, w kolorach, które gdzieś tam są wszędzie czwartego lipca, czyli w Święto Niepodległości Stanów Zjednoczonych. Ale mamy też elementy, które ludzie przynoszą, jakiś kamyczek, czy jakieś rzeczy, które się kojarzyły, nie wiem, paczki papierosów i tak dalej, i tak dalej. Także pełna różnorodność, ale ta skromność, skoszona trawa, to mi się podoba i myślę, że do tego trzeba dążyć. Tutaj mamy grób Polaka, który jest chyba najważniejszą postacią dla całego Cross Village, dla całej społeczności, czyli właśnie Stanleya Smolaka, założyciela, tak jak zresztą tutaj jest napisane, założyciela Legs Inn, restauracji, która już sto lat działa.
Stanisław Smolak z małej miejscowości Kamionka na Podkarpaciu gdzieś przyjechał do Stanów i stworzył taką legendarną dla całego Michigan restaurację. Tutaj właśnie jest pochowany na tym cmentarzu, a tuż obok mamy również pomnik jego brata i tutaj nawet właśnie jest wspomniane, e, wspomniana miejscowość e, Kamionka. Tutaj Bronisława Smolak, jego żona, ale pochowana z kolei już w Rzeszowie. I tutaj również lata, w których John był właścicielem Legzinu. Także nieprawdopodobna historia kryjąca się za tym nazwiskiem. Absolutnie niesamowite. Mam nadzieję, że nikt nie potraktuje tego jako, nie wiem, atrakcja, którą chcę wam przekazać. Ja to traktuję jako po prostu dumę z tego, że jestem Polakiem. I gdzieś jesteśmy na końcu świata, w Michigan, i widzę polskie nazwiska i nawet w przypisie tutaj tabliczki mamy napisane, że była to kochają, po angielsku kochająca żona, matka, siostra, ale też babcia po, po polsku. To jest no piękne, piękne po prostu. Tutaj właśnie to, o czym wcześniej wspominałem, czyli kras, krasnal ogrodowy, ale też przyniesione świeże doktor Pepper i jakiś batonik. Strzelam, że ulubiony tej osoby, także pamięć trwa tuż obok również.